Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
Podsumujmy sobie sezon jako menadżer AC Milan. Turniej towarzyski, wygrana w finale z Lipskiem. W sezonie Supercopa wygrana 4-0, UEFA Super Cup wygrany 2-1. Pierwszy mecz w Serie A z Cagliari wygrany 2-0. Potem na wyjeździe 4-0 wygraliśmy. Eliminację do FIFA World Cup z Belgią 3-1 dla nas, z Holandią 2-1 dla nas. Udinese wygraliśmy. Pierwszy mecz w Lidze Mistrzów w tym sezonie ze Spartakiem w fazie grupowej wygraliśmy 3-0. Romę pokonaliśmy, Fiorentinę pokonaliśmy, Napoli pokonaliśmy, Bayern pokonaliśmy, Sassuolo pokonane, Norwegia też, Dania też, Atalanta pyknięta 3-1, Villarreal pokonany 4-0, Sampdoria 4-0. Przegraliśmy z Interem derby Mediolan 2-1. Wygraliśmy z Chievo 5-0, rozbite Chievo. Villarreal 4-0 dla nas w rewanżu. Z Parmą wygraliśmy 5-0. Z Portugalią Polska wygrała 2-0. Z Holandią 2-1. Z Weroną 2-1 wygrał Milan. Ze Spartakiem też tyle samo. Lazio pyknięte 3-1. Z Juventusem wygraliśmy 3-1. Z Leverkusen wygraliśmy 5-0. Po prostu deklasacja rywala. Z Lecce 1-0 skromnie wygraliśmy. Z Torino wygraliśmy 2-0. Genoa 2-0 pyknięta. Bologna 4-1 pyknięta. Torino 3-0. Atalanta 4-0. Sassuolo w lidze 3-0. Sassuolo w ćwierćfinale Coppa Nazionale 3-0. Lazio pyknięte 4-0. Hellas Verona uległ 3-1. Napoli w półfinale Coppa Nazionale w pierwszym meczu przegrało z nami 3-0. Bologna przegrała 4-0 z nami. Parma pokonana 3-0. Z Barceloną był remis w pierwszym meczu 1/8 finału Ligi Mistrzów. Z Veroną wygraliśmy 5-0. W rewanżu w półfinałowym w Coppa Nazionale pyknęliśmy Napoli 5-0. W lidze wygraliśmy skromnie 1-0. Z Fiorentiną wygraliśmy 2-0. W rewanżu z Barceloną w 1/8 finału wygraliśmy 4-1. Dwumecz 5-2.
Z Romą zremisowaliśmy 1-1. Polska wygrywa z Belgią 3-0. Z Portugalią 2-1. Udinese pykamy 3-0. Atletico Bilbao pykamy w ćwierćfinale 4-0. Z Interem drugie derby Mediolanu w lidze SERIE A pykamy ich 4-1. Bilbao pokonane 4-0. Sampdoria pyknięta 2-0. Lecce rozgromiony 5-0. Juventus pokonany na Chilku 2-0. Borussia Dortmund ulega nam 4-0 na Chilku. Genua pokonana skromnie 2-0. W rewanżowym spotkaniu półfinału Ligi Mistrzów przeciwko Borussii Dortmund wygrywamy 4-0. W dwumeczu było 8-0 dla nas. Milan Rules. W SERIE A z Torino 2-0 wygraliśmy. Tydzień później z zwycięstwo 3-0. Następnie wygraliśmy w finale Coppa Nazionale z Juventusem 3-0. W ostatnim meczu SERIE A wygraliśmy z Cagliari 3-0. I wygraliśmy Ligę Mistrzów z Realem Madryt w finale 2-1. Najlepszym strzelcem w SERIE A był Piotrowski, trzecim był Jankowski. Najlepszy asystent to był Olkowski, który jest na wypożyczeniu w Juventusie, jak się potem okazało. Potem był Piotrowski. I Tonali, Jankowski, drugi Jankowski mieli po 11 asyst, czyli odpowiednio od 5 do 7 miejsca. W Supercopa tylko my strzeliliśmy bramki. W Coppa Nazionale Piotrowski pierwszy, Jankowski czwarty, Esposito 14 miejsce. W Pucharze Towarzyskim byliśmy od drugiego do czwartego miejsca. W Supercupie Piotrowski strzelił dwie brameczki. W Lidze Mistrzów Piotrowski 13 bramek w 13 meczach. Esposito i Jankowski na 10 i 11 miejscu mieli po 7 bramek w 13 i 12 meczach. Asystenci najlepsi w Lidze Mistrzów Piotrowski i Jankowski. Pierwszy miał 7 asyst, drugi miał 5 asyst. W Supercupie wygraliśmy dzięki Jankowskiemu, który miał jedną asystę. W Lidze Mistrzów najlepszy strzelec miał 9 bramek i to był Oyarzabal. A tak prezentują się tabele. Milan, pierwsze miejsce, jedna remis, jedna porażka. W Supercopa rozbite Juve 4-0. W Coppa Nazionale rozbity Juventus 3-0. To jest Puchar Towarzyski, więc nas to mało obchodzi. UEFA Super Cup pyknięty. Liga Mistrzów wygrana.
Ale zanim tutaj, to w fazie grupowej pierwsze miejsce, w 1/8 5-2 w dwumeczu, w ćwierćfinale 8-0 w dwumeczu, w półfinale również 8-0 w dwumeczu i w finale można powiedzieć na spokojnie. Ligę Europy wygrała Walencja.
Dzięki za oglądanie odcinka.
W eliminacjach do Mistrzostw Świata FIFA zajmujemy na razie pierwsze miejsce przed Portugalią, Belgią, Holandią, Danią i Norwegią w grupie A.
Mam nadzieję, że się podobał. Załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.